Hejo, z tej strony Hejtazz, a dzisiaj to będzie kolejny film typu właśnie tak jak poprzedni, te pięć sześć dni temu, które nagrałem na Mob Entertainment, typu, że właśnie zbanowali mnie i wyrzucili mnie z programu dla twórców, czyli Partners in Crime. Ten film dokładnie nie pomógł mi, zero rezultatów dał, naprawdę jest jeszcze gorzej, bo po prostu moby ignorują mnie i strasznie się na mnie uwzięły, ale zapyta się, jak? Jak się na ciebie wzięły? Przecież, przecież to są tylko niewinni twórcy. No właśnie, oni są niewinni, oni mają taką maskę i generalnie oni ją bardzo szybko ściągają i pozbywają się takich jak ja. Ci, którzy wyrażają swoją opinię, czyli według mojej opinii, moim zdaniem, już jesteś do bana, bo masz inne zdanie niż inni. Ja nie wiem im, o co im chodzi. Naprawdę, ja jestem ciekawy, za co tak naprawdę ten ban jest, bo żadnej mowy nienawiści nic nie powiedziałem, nikogo nie zdyskryminowałem, nie wiedziałem, jaką ktoś ma płeć czy rasę w ogóle, więc y, jeszcze tym bardziej nie mogłem nikogo w ogóle obrazić, bo ja tam nie wchodzę, żeby dowiedzieć, ej, halo, jaką ty masz rasę i płeć, bo ja muszę się o, o, wy, wygłosić opinię. Szybko powiedz mi ty, te tam, y, jaką masz rasę, żebym cię nie obraził przypadkowo. No tak się nie robi, no ja nie wiem, jaką ktoś ma rasę, bo ja się nie pytam, bo według mnie to jest chyba niegrzeczne też w sumie, tak jak kobiety nie pyta się o wiek, tak samo chyba kogoś nie powinno się pytać chyba o rasę kogoś, bo, czy orientację, no bo kurczę, no bo kogo to tak naprawdę obchodzi, jaki ktoś jest. Dla mnie może być helikopterem stary i czuć się jako autobus, który ląduje na przystanku, więc o co jeszcze chodzi? Mój znajomy, który dawał mi info na z ich Discorda, pisał w mojej sprawie do nich, bo ja nie mam z nimi żadnego kontaktu. Możecie powiedzieć, stwórz nowe konto. Nie mogę stworzyć nowego konta, bo nawet z konta mamy, gdzie nie ma w ogóle dostępu do moich kont, nie? Próbowałem z jej e-maila, nie, bo o jej ten użytkownik jest zbanowany. Nie mogę w ogóle wejść z żadnego konta, jakbym miał bana na I P. W ogóle nawet nie wiedziałem, że jest coś takiego jak ban na I P na Discordzie serwerze. Nie wiem, czy, czy to jest w ogóle legalne, bo nie wiem, czy oni jakiegoś programu nie używają, żeby banować ludzi, czy też wiedzieć, czy, czy to, to jest alt konto, czy nie. I ja już nie mam dostępu do jakichkolwiek A R G, nic, zero, więc będzie się pojawiać wtedy, kiedy ktoś na YouTubie da, albo na przykład ktoś z Discorda będzie chciał mi podesłać, będzie bardzo miło na przykład. Ale dowiedziałem się jednej ważnej rzeczy, jeżeli chodzi o mojego bana, bo pisał tam z jakimś mod, modmailem i generalnie teraz wam podam, co, co odzyskał za odpowiedź. Oba zakazy były uzasadnione z powodu, niektórych nie będziemy tutaj wymieniać. Oczywiście, że wiemy, jakie to będą tak naprawdę właśnie powody, czyli dyskryminacja i niby nie, nienawiść. Nie zamierzamy cofnąć zakazu dla każdego z nich, czyli generalnie, jak powiedziałem, ja mam bana na zawsze, czyli już nigdy nie dostanę umbana na, na Poppy Playtime, dlatego że śmiałem wyrazić swoją opinię. To jest chore, to jest naprawdę chore, co oni robią. Oni naprawdę powinni się w końcu ogarnąć, bo to nie jest zdrowe. Powiesz, dlaczego się z nimi nie, nie dogadasz prywatnie jakoś? Ja nie mam w ogóle z nimi kontaktu, oni mnie ignorują. Od, od ósmego października ja się próbuję skontaktować z Tylerem, ale on mnie ignoruje. Czy tak się zachowuje dorosły chłop? Czy tak się zachowuje community manager? No nie, To tak się zachowuje idiota, żałosny człowiek, który generalnie poczuł się zbyt mocno. W ogóle całe Poppy Playtime poczuło się zbyt mocno. Oni myślą, że nikt ich nie będzie krytykował za ich wybryki. Oni myślą, że są bezkarni. Oni myślą, że kurna, oni zrobią wszystko i ludzie, o nie no, wszystko git jest, my to chwalimy, nie? No nie, oni są jeszcze gorsi niż Garten, niż twórcy Garten of Banban, bo Garten of Banban, wiemy, też banuje za opinię, ale oni mnie przeprosili w jednej sprawie, czego nie zrobili, kur... Właśnie Mob Entertainment i dla mnie oni są jeszcze gorsi i oni będą jeszcze gorsi. Mi się wydaje, że jak oni banują za cokolwiek teraz, za opinię, to oni w przyszłości, jeżeli ty im się nie spodobasz w ogóle, nawet dasz emotkę stary, że coś ci się nie podoba, oni ci już zbanują, bo to już będzie, wiesz, mowa w nienawiści, jak oni to y, uznali, że, że to już jest mowa nienawiści. I w ogóle napisałem na Twitterze, że zostałem potraktowany źle. Dwie osoby czy trzy, takie wypowiedzenie moje, co słyszycie, to jest hejt, to zobaczcie, jaki to jest hejt i to jest po prostu niewiarygodne, że ci ludzie w ogóle mają dostęp do komputera, bo piszesz nawet, ja piszę z szacunkiem i nie piszę, nie piszę po prostu żadną z wrogością, nie przeklinam, jestem bardzo kulturalny, ale <laughs> oni nie są. Jestem pie... frajerem. <laughs> Bo wygłosiłeś opinię, nie powinieneś mieć dostępu, że bardzo dobrze, żeby wyrzucili, bo powinienem mieć zdanie typu nie no, mi się podoba, najlepiej to zmieńcie wszystko w grze i zostawcie to dla, dla, dla wszystkich, nie? Dlatego jest model gracza, żebyś się wcielił, tak? Dlatego gracz nie ma osobowości, tak? Bo to ty tworzysz tę osobowość, nie potwory, to ty tworzysz osobowość, tak? Bo to oni to stworzyli, nie? To za mało, musi być jeszcze tak? I generalnie, co jeszcze z tego wynika? No będzie generalnie tworzony pozew, pozew przeciwko Mob Entertainment, bo to już jest jawna dyskryminacja mnie, to te komentarze to już jest mowa nienawiści, to już jest generalnie hejt w moją stronę i po prostu te komentarze sobie dołączę do sprawy, bo właściwie to Mob Entertainment, jeżeli oni coś tworzą, jest to narażone na krytykę, każdy jest narażony na krytykę, hejt jest wszędzie, hejtu się nie da powstrzymać, ale oni chcą z tym walczyć właśnie brutalną siłą, która generalnie zawsze kończyła się źle i zawsze będzie się kończyć źle. Słuchajcie, ja też nagrywam ten drugi film, dlatego że mi jest okropne smutno, bo publiczny serwer był dla mnie fajny. Na polskim community pisaliśmy sobie sporo, wymienialiśmy się teoriami, było fajnie, było przyjaźnie, nawet nie przeklinałem. Jeżeli nawet oni pytali się, że coś będzie słabego lub trzydziestego, żeby się nie zawiedli, ja mówiłem, pisałem, będzie super, warto czekać. I nawet ludzie z Discorda tam na polskim mogliby to, pisałem tam, że warto czekać do trzydziestego września. Ty wydałeś z siebie maksimum, ale wyrażając opinię, ty straciłeś całe zaufanie. Jakiś czas temu, kurna, partner, który cały czas jest partnerem in crime, bo opublikował coś przypadkowo przed premierą, dzień przed premierą i musieli dać to właśnie dzień jeszcze, właśnie w tym dniu, kiedy to zostało przypadkowo opublikowane, bo to nie było wtedy zaplanowane na, na ten dzień, to partner po prostu Porozmawialiśmy, nawet ja pisałem do tego partnera, że błędy się zdarzają, został poklepany po pleckach, nie? Tyler powiedział, że no trudno, no stało się, ale jak ja wyraziłem opinię, to Tyler po prostu wlepił mi bana bez ostrzeżenia, bez jakiejkolwiek, bezkolwiek jakiego upomnienia. Ja, jest, ja dyskryminuję, nie mam szacunku. Pisząc opinię, nie wyrażając się do nikogokolwiek, bo wyrażałem się w stronę Tylera tak naprawdę, żeby mu napisać moją opinię lub po prostu właścicieli, bo nie piszę tego, żeby ktoś się ze mną zgodził. Opinie nie są po to, zawsze to mówiłem, nie musisz się zgadzać z moją opinią. Ale nie, po co? Przecież musisz zostać zbanowany, bo szkodzisz, kurna, swoją opinią. Jakie to jest wkur- wkurzające. Już nawet się powstrzymuję, żeby nie przeklnąć, bo już jestem tak zły, że to jest masakra. Nie chodzi o to, że jestem zły, że mnie zbanowali na serwerze prywatnym. Jestem zły, że mnie zbanowali na serwerze publicznym, gdzie generalnie zawsze ich chwaliłem. Zawsze jakośkolwiek mówiłem, żeby zaczekać, bo będzie git, nie? Nie, skreślamy cię za opinię. A jak ktoś da coś przed premierą, to dostanie ostrzeżenie. I to jest... Nie wiem, naprawdę, no załamują mi się ręce, no będzie pozew i tyle, no. A jak oni będą chcieli nagle załatwić coś pokojowo, no to powiem, Taylor, ja czekałem na twoją odpowiedź dwa tygodnie i ty nic nie zrobiłeś. A ja podjąłem drastyczne kroki i dopiero wtedy chcesz pisać? Nie, nawet nie zmienię zdania, chyba że publicznie mnie przeproszą, na Discordzie, na Twitterze, przepraszamy i mnie odbanują na publicznym, bo prywatny to ja mam gdzieś. Ja byłem hejtazz, czasami fajnie się tak wygadać, powiedzieć, co ci leży na sercu, bo to naprawdę pomaga. Do następnych odcinków, cześć!